Hej, wczoraj w nocy udało nam się skończyć murek. Udało się też wykorzystać tą ładną pogodę i przynajmniej ta jedna rzecz została skończona. Teraz no, zostało fugowanie, więc to już bardziej Basi robota. Sprzątamy też tutaj wszystko dookoła, więc jakby te kamienie musimy już usunąć. Przygotujemy tą resztę i przechodzimy tutaj dalej do środka. Może pokażemy Wam ten nasz labiryncik. Tutaj jeszcze się zastanawiamy, czy to będziemy układać tą kostkę już dzisiaj, czy to jeszcze poczekamy. Jeszcze musimy najpierw posprzątać i będziemy podejmować decyzję, bo po tym murowaniu jest tu straszny bałagan, więc to wszystko trzeba posprzątać. A jakby to kogoś interesowało, albo by wcześniej nie zrozumiało, o co nam chodziło, to tak to właśnie wygląda, tak to miało wyglądać. Więc tak jak widzicie, front już jest zafugowany, już go Basia zafugowała. Teraz jakby trzeba zrobić środek. No i tak jak mówiliśmy, tędy będzie można wejść po śmietniki, śmietniki będą stały tutaj. Jeśli będzie konieczność ich wystawiania, to będziemy je wystawiać. Jeśli panowie sobie dadzą radę, to sobie będą je tutaj sami wyciągać z tego miejsca. Chodzi o to, że nasze ogrodzenie będzie dopiero wewnątrz, czyli furtka będzie dopiero tutaj, tak? Tu jest miejsce na śmietniki, nie będą one za bardzo widoczne z ulicy, a będzie można je wstawić od środka i ewentualnie wyciągnąć bezpośrednio na zewnątrz. Jeśli zajdzie taka potrzeba, murki tak wybudowałem, żeby można je zadaszyć. Ta strona jest mniej więcej 10-20 cm wyżej niż ta strona. Zresztą tak też wychodziło z ukształtowania terenu, dlatego to tak zostało zrobione. Tutaj te kamienie tutaj nawiązałem do słupków i do murka tego oryginalnego, który tam był od 100 lat z drugiej strony, który później poprawialiśmy to na roże. No i wydaje mi się, że całkiem zgrabnie to wyszło. Powiem Wam, że jak jeszcze tu robiliśmy wczoraj w nocy i oświetliliśmy, to w ogóle wyglądało pięknie, więc na pewno musimy się przyłożyć do jakiegoś takiego oświetlenia. Mamy pomysły dwa i chcemy oświetlić ten bez, który tutaj jest, bo on jest taki ładnie, Powywijany i będziemy chcieli na pewno oświetlić ten drugi, który jest na środku rondka. Oczywiście jakimś bardzo słabym takim LEDem, żeby to dosłownie parę watów prądu brało, ale żeby to miało efekt. No bo jeśli już coś się robi fajnego, to warto, żeby to przynajmniej robiło taki efekt. Zawsze jak jest ładnie, to chyba wszystkim jest trochę przyjemniej, także wydaje mi się, że okej. Więc co, bierzemy się za sprzątanie.
Co nam tu jeszcze przeszkadza? Ten słup.
No, przeszkadza nam ten słup, no ale to już jest, podobno mają Matauron je wymieniać, więc liczymy na to, że przeniosą go po prostu gdzieś na zewnątrz tego ogrodzenia, aczkolwiek to się jeszcze okaże, tak? To się jeszcze okaże, jak to finalnie będzie zrobione. To, co nam zostało do zrobienia, to jest ta część, nie? Bo jest okropna
Oj, nie jest taka okropna, bywają gorsze.
i będziemy chyba walczyć z nią dopiero na wiosnę. Na wiosnę zrobimy sobie nowy fundamencik. Tu nie ma tego wiele, bo to jest chyba 6 przęseł, więc przygotujemy sobie to wszystko i zrobimy to na wiosnę. Zależało nam tutaj głównie na tym, bo tu była po prostu, to była lipa, no trzeba było to zrobić od razu.
Uważaj.
No, także co, bierzemy się za sprzątanie i jedziemy dalej. Urwij! Urwij nogę! Tygrys, urwij nogę!
Co robisz?
Zaczynam układać tu kostkę w tym naszym, powiedzmy, kamerliku. Kamerlik to jest po śląsku
Kładź.
taki składzik. Dobra, więc o co tutaj chodzi? Więc o co tutaj chodzi teraz w tej mojej robocie? Wczoraj wymęczyłem się i ułożyłem tutaj ten wjazd, ponieważ tak jak wiecie, cofnęliśmy się z tym ogrodzeniem, bo stary słupek był gdzieś tutaj w tym miejscu, a tam był drugi. Cofnęliśmy to wszystko do tyłu, żeby było wygodnie przejść, wygodnie przejechać.
I teraz na szczęście mieliśmy trochę tych czerwonych kostek, taki jak jest ułożony chodnik na ulicy, więc ułożyliśmy to. Kosmuś, do domku, do domku, Kosmuś, do domku, do domku.
Nie wolno, do domu.
Nie spaceruj po chodniku, ty dupko. I teraz musimy po prostu ułożyć dalej tutaj to wejście, ponieważ mamy taką podobną szarą kostkę, więc, bo jak wiecie, było tego multum tutaj, więc układam tutaj, tutaj i ewentualnie może jeszcze dalej, zobaczymy, jak to dalej nam będzie szło, jak to będzie wyglądało. No w każdym razie widzicie mur 1, numer 1, mur numer 2 gotowy. Tu już Basia zaczęła fugować. Zostało, no tu jest jeszcze trochę zafugowane, tak, ta ściana już w większości, no ta jest do zrobienia cała. Także jeszcze fugowanie i co? I na koniec ta dachówka, ale to nie wiem, czy w tym roku się wyrobimy. Jeśli uda nam się coś kupić, to tak. A w tym momencie biorę się za kostkę. Może tutaj choć dalej, bo się pokażę, jak to wygląda. I tutaj będzie ta bramka, tak? Czyli jakby ogrodzenie właściwe będzie dopiero tutaj w tym miejscu. Tutaj będziemy sobie otwierać bramkę, wstawiać tu śmietniki, zamykać ją. Jeśli się dogadamy z panami, że będą odbierać stąd, bo będzie jakby bezpośrednio, bez drzwi, bez niczego można odbierać, to będą odbierać. Jeśli się nie będzie tak dało robić, no to będziemy musieli wtedy wystawiać. A tutaj, tu już tak jak widzicie, tu już będzie ten taki bruk właściwy, czyli tu będzie kostka granitowa. Dobra, do roboty.
O, Basia wróciła. Basia, miałaś mi nanosić kostki, a poszłaś zrzucać filmy i kostki musiała sobie nanosić sam.
A kto ci nanosił? Wcale, że nie pamiętam.
A potem nagrywa film z Kasią i mówią, my to w ogóle facetów nie potrzebujemy. <laughs> Tak wszystko same robimy. A prawda jest taka, że wszystko trzeba zrobić. Faceci są w ogóle niepotrzebni, nic a nic. Tylko jak jest ciężka robota, to się przydają. <laughs> Co Basia, nic nie powiesz? A w ogóle to telewizja kłamie. Basia fuguje, tak. Norbert tu już położył kostkę, a największy pomocnik budowlany, patrzcie jaki zapracowany. On jest tak za każdym razem zapracowany. Wywali się na tą górę piachu i śpi. I tak nie wiem, co on w nocy robi, jak pół dnia prześpi na tej górze piachu. Podejdziemy go, zobaczymy, czy się obudzi. O, otworzył oko? Nie, odlatuje. Odlatuje. Hej, skończyliśmy. W zasadzie to już końcowe docinania robił teściu, bo ja już przeszedłem do innej roboty, zaraz wam pokażę. Tak to wygląda. No musimy jeszcze zasypać piaskiem, żeby się ładnie zagęściło. Ale wydaje mi się, że wyszło nieźle. W zasadzie taki właśnie miał być efekt. Czyli wchodzimy, zabieramy kontenery, wystawiamy, jeśli jest taka konieczność, jeśli nie. Sąsiad nam powiedział tutaj jeden ze Sławkowa, że jeśli jest bezpośrednio w ulicy wiata, to panowie odbiorą. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Tak to wygląda. Tutaj będzie furtka, która oczywiście będzie stylem pasowała do bramy. Jedyną rzecz, którą nam tu teraz nie pasuje, to jest słup, czyli trzeba wziąć młot i po prostu uwalić go przy samego dołu. Tylko problem jest tam u góry, bo jeszcze tam kable wiszą, ale podobno mają wymieniać.
Bo prąd wciąż jest.
Jak będą wymieniać słupy, to ewentualnie poprosimy, żeby przenieśli tutaj 2 metry dalej. Mam nadzieję, że się to da technicznie zrobić. No i co? I teraz tak to mamy gotowe tutaj. Basia już kończy, no może nie kończy, w połowie ściany, w połowie fugowania jest tej ściany. No i poza tym jeszcze sporo tego fugowania jej zostało. No ale do przodu. A teraz co? Pokażemy, co ja robię teraz dalej, bo robię taką znienawidzoną robotę, która czeka na mnie od miesiąca, ale posuwamy się do przodu. Nie wiem, czy tu widzieliście, już mamy przygotowane wszystko pod ten granit. A w ogóle ja nie wiem, czy my pokazaliśmy, jak wygląda nasze podwórko na dole. Chyba nie. To tylko u Kasi na kanale to było widać. Jak Kasia to... Ale zaraz zobaczycie.
Więc tak, tam jest nasze Infinity Pool, tylko bez pool, ale jakby ta linia jest taka zachowana, takie odcięcie horyzontu jest. Teściu się przerzucił na swoje ulubione zajęcie, czyli na koszenie, on to uwielbia, a ja męczę się z tym. Czyli co, wyciągam tą jedną stronę do góry i tą drugą stronę poprawiam. Przy okazji, jak zacząłem to naprawiać, to wyszła ciekawa rzecz. Okazało się, że dolne otwory są cofnięte względem górnych otworów o 5 cm do środka. Tak samo jest zrobiona ta strona, tak samo ja zrobiłem tą stronę i tak samo jest zrobione w przypadku drzwi. Także jak uporam się z tym nieszczęsnym, przemuruję najpierw ten nieszczęsny otwór, później zrobię nadproże, to te cholerne murarki już mam z głowy. W sensie, wiecie co, ja lubię murować, ale to jest no, ciężka taka praca renowacyjna. Bardzo dużo czasu nam łyknęła i sporo tego jest. Mamy już tutaj gotowe drewno, już się suszy na strop, także niedługo będziemy tutaj wstawiać nowy strop, tak jak wstawialiśmy tam. No i co, zobaczymy, ile się uda tak naprawdę do zimy, bo tematów mamy naotwieranych chyba z 10, a wszystkiego się nie da zrobić, nie da się w 5 miejscach naraz być, więc Więc zobaczymy. Tutaj też już widzicie, jak ja tam robiłem z przodu, to też tutaj zrobił krawężniki. No i skończył to fugować, więc możemy sobie tą kostkę, którą mamy tam poukładaną, możemy ją układać tutaj. I kolejny kawałeczek mamy pchnięty do przodu. Jak zrobimy to, fugujemy do końca i wstawiamy okna i idziemy do przodu. A może pokażemy Wam, o co tutaj chodzi. Tydzień temu posialiśmy trawę i żałuję, bo jedna z osób pod naszym filmikiem napisała, ja znałem ten sposób, ale zapomniałem i znowu go nie wykorzystałem. To znaczy dwie takie uwagi, jakbyście chcieli siać trawę i chcecie, żeby szybko zeszła. Przede wszystkim idealnie jest, jeśli uda Wam się posiać trawę na wilgotną ziemię. Czyli jeśli na przykład równacie ziemię, to równacie ją i tak dalej. I jeśli ona Wam całkowicie nie wyschnie i posiejecie w to trawę, później to zawalcujecie, zagrabicie i tak dalej, zagrabicie, zawalcujecie i tak dalej, to jeśli ona wejdzie na wilgotną ziemię, to patrzcie, jak co tam się stało na dole, tam była właśnie wilgotna ziemia, to ona w zasadzie po 4-5 dniach już wschodzi. Jeśli byśmy natomiast posłuchali tej osoby, która nam napisała to kiedyś pod filmem o sianiu trawy, to znaczy, wiecie co, wystarczy przykryć. Pokażę Wam, co się stało, jak tu gdzieś leżał kawałek papy. Patrzcie tutaj, tu leżał taki kawałeczek papy i ta trawa już tu jest taka duża. Dookoła nie ma kompletnie nic, mimo że tyle samo sianej było, tu widać, tyle samo sianej trawy było wszędzie. Tutaj ta trawa pięknie powschodziła, bo była po prostu przykryta papą, ale jeśli by to było coś jeszcze lepszego, typu jakaś agrowłóknina, coś, co by zatrzymało wilgoć, zatrzymało ciepło, to ta trawa by wyglądała lepiej niż tutaj. Także jeśli chcecie mieć szybko trawę, to w wilgotną ziemię i przykryjcie ją czymś, co pozwoli zatrzymać ciepło i zatrzymać wilgoć i będziecie mieć trawę w zasadzie do tygodnia zawsze. To znaczy, no może nie taką, żeby biegać po niej, ale po ładnie powschodzi, także jest dobrze. Postępy są też u sąsiada na budowie, patrzcie, już widzę, że ten nadproża pod drzwi balkonowe gotowe, także dom też rośnie. To co, Kosmo? Wracamy do roboty, piesku.
Żegnam się z Wami bardzo serdecznie i wracam do pracy, bo inaczej Norbert mnie zje. Jeżeli Wam się podobało, dajcie jakiś znak od siebie. Miło Was tu było gościć. Do zobaczenia następnym razem. Pa!